Najlepsze odkurzacze pionowe do tysiąca złotych są już bardzo mocne i radzą sobie z dywanami. Najczęściej oferują sporo końcówek, a nawet pewne innowacje. Mam na myśli na przykład zginaną rurę, system mopowania czy szczotkę do czesania zwierząt. Tak, to możliwe, a dowód stanowi mój wideo ranking. Co ważne, jest całkowicie niezależny, a jego aktualizowaną wersję tekstową znajdziesz na prorankingi kropka p l. Linki zakupowe do wyróżnionych urządzeń zawarłem w podczepionym komentarzu. A teraz przejdźmy do konkretów, zaczynając od lidera. Dreame T dwadzieścia. Najlepszy odkurzacz pionowy do tysiąca złotych. Sprzęt niedrogi, a szalenie mocny, z ciśnieniem do dwudziestu pięciu tysięcy paskali i trybem automatycznym. Sam wyreguluje na nim moc ssania, na przykład zwiększy ją po wjeździe na dywan. Szczotka typu V zawiera pasma włosia, więc dokładnie odkurzysz dywany różnego rodzaju. Czas pracy nie zawodzi, bo już tryb trwający około trzydziestu minut oferuje dobrą siłę ssącą. Maksymalnie poodkurzasz do aż siedemdziesięciu minut. W razie potrzeby zakupisz drugie ogniwo, gdyż można je wymienić. W zestawie znajdziesz szczelinówkę, szczotkę dwa w jednym z włosiem oraz mniejszą elektroszczotkę. W trybie typowo ręcznym, czyli bez zamontowanej rury, prędko odkurzysz samochód bądź tapicerkę meblową. Sterowanie banalne, a filtr HEPA zadba o brak krążących wokół Ciebie alergenów. Do tego masz przed sobą lekki odkurzacz pionowy do tysiaka. Lider rankingu to prawdziwa legenda z tej kategorii. Nie dziwi mnie, że zdobywa setki pozytywnych opinii. Jeżeli zależy Ci na jak najlepszej mocy ssania, bo masz na przykład kłęby sierści do zgarnięcia, zamów dreame T dwadzieścia. Kosztuje niewiele jak na swoją wydajność, ergonomię i wyposażenie. Xiaomi G dwadzieścia Max. Wyobraź sobie, że za pomocą Xiaomi szybko wciągniesz masę sierści z dywanów, jak i bezpośrednio ze zwierzaka. Ten model wyróżnia się specjalną szczotką do czesania domowego pupila. Przy okazji zbierze luźno spoczywające na nim włosy. Główna nasadka ma z kolei podświetlenie L E D. Od razu dojrzysz skupiska brudu. Całość korzysta z dwudziestu pięciu tysięcy paskali, radząc sobie w zasadzie z każdym zadaniem. To polecany odkurzacz pionowy do tysiąca złotych z wyświetlaczem. Poinformuje Cię o stanie naładowania oraz wybranym trybie siły ssania. Czas pracy dochodzi do czterdziestu pięciu minut dla podstawowej elektroszczotki. Ta dla zwierząt oraz wersja mini pracują do sześćdziesięciu minut, a dysza dwa w jednym do pięćdziesięciu minut. To ogólnie długi czas pracy przy świetnej wydajności. Zdążysz wysprzątać swoje lokum, jak i wnętrze auta. Zachwyca także skuteczność filtracji. Pragnąc znaleźć złoty środek między porządną mocą ssania a niską wagą, poważnie rozważ Xiaomi G dwadzieścia Max. Trudno w tej cenie wymagać czegoś więcej. Tym bardziej wybierz ten produkt, gdy masz psa lub kota zrzucającego tabuny sierści. Ułatwisz sobie domowe obowiązki.
Tefal X-Force Flex dziewięćset sześćdziesiąt Auto T Y dwa zero trzy dziewięć. Skuteczny odkurzacz pionowy do tysiąca złotych ze zginaną rurą Flex. Korzystając z niej dużo wygodniej wysprzątasz przestrzeń pod meblami. Tefal zaoferuje Ci również diody L E D. Szybko zobaczysz, gdzie spoczywają śmieci, okruszki lub kurz. Następnie usatysfakcjonuje Cię tempo, w jakim znikną. Mówimy bowiem o wydajnym modelu. Spokojnie podoła na dywanach. Co więcej, sam zwiększy na nich moc, gdyż nie zabrakło automatyki działania. Wyposażenie obejmuje zapasowy filtr, bazę ścienną oraz dodatkowe końcówki. Chodzi o szczelinówkę, szczotkę do tapicerki oraz zintegrowane szczotki Easy Brush. Pełen komplet do sprzątania domu, samochodu i innych obiektów bądź miejsc. Do zakupu przekonują także niewielka waga i wzorowe spasowanie budowy. Dobry odkurzacz pionowy do tysiąca złotych powinien wyróżniać się wysoką mocą ssania. Fajnie, gdy zapewnia też bardziej unikalne cechy. Tefal spełnia te założenia. Oczekując na przykład diod L E D lub łamanej rury, postaw na to efektywne urządzenie, a nie rozczarujesz się. Dreame Mova K dziesięć. Nie wiedząc, jaki odkurzacz pionowy do tysiąca złotych jest najlepszy, wiele osób oczekuje w nim również mopowania. Nie tak łatwo o nie w tej cenie, ale oto pojawia się dreame Mova K dziesięć. Sprząta na sucho lub mokro. W tym drugim wypadku dozuje czystą wodę, ekspresowo zmywając przywarty brud. Szczotkę wspomaga skrobak, więc z łatwością wyzerujesz irytujące plamy, w tym te dawno już zaschnięte. Sprzęt wygląda na masywny, ale w rzeczywistości wspomaga go napęd. Nie włożysz zbyt dużo sił w mycie posadzki lub odkurzanie. Głowica płynnie reaguje na zmianę kierunku ruchu, a korpus waży trzy i osiem dziesiątych kilograma. Nie przejmujesz się czyszczeniem rolki. Sama usunie z siebie nieczystości w bazie dokującej. Miły akcent stanowią wyświetlacz L E D oraz komunikaty głosowe. Odkurzacz pionowy do tysiąca złotych z funkcją mopowania potrzebny na już? Zdecyduj się na dreame Mova K dziesięć. Po jego przejeździe twoja podłoga zacznie się lśnić i nie będzie na niej smug. dreame V jedenaście S E. Dobrze oceniany odkurzacz pionowy do tysiąca złotych z szeregiem ważnych zalet. Lekki, a wydajny, osiągając dwadzieścia cztery tysiące paskali. Momentalnie zasysa śmieci różnego rodzaju, piasek, ziemię doniczkową, rozsypane produkty sypkie i tym podobne. Masz tu kilka trybów mocy do wyboru, a ten ekonomiczny wyładuje akumulator dopiero po sześćdziesięciu minutach pracy. Głośność osiąga siedemdziesiąt trzy decybele, a to niewiele jak na pionowy model. W porównaniu do modelu bez dopisku S E korzystniej wypada szczotka główna. Oferuje pasma włosia ułożone w kształt litery V. Nadaje się do podłóg twardych i dywanów. W poprzedniku był to miękki wałek, czyli słabsze rozwiązanie na wykładziny. W tym wypadku nic się nie ograniczy co do sprzątanej powierzchni. W zestawie znajdziesz liczne końcówki. Wygodniej odkurzysz listwy, schody oraz ozdoby domowe. Przechodząc z tradycyjnego odkurzacza na dreame V jedenaście S E, zachwycisz się ergonomią tego sprzętu. To mobilny odkurzacz pionowy z rankingu, który często da się zakupić do siedmiuset złotych. Potencjałem wydajności pokonuje kilka nawet dwa razy droższych modeli, co mówi samo za siebie.
Bosch B B H F dwa jeden cztery G. Samostojący odkurzacz pionowy do tysiąca złotych, a właściwie do czterystu złotych. Odstawisz go tam, gdzie Ci pasuje. Jest łatwy w prowadzeniu, bo lekki i odpowiednio zwrotny. Używając go nie stracisz nadmiaru sił i nie musisz się już tak często schylać. Jak za tę kwotę urządzenie zaskakuje wysoką mocą, radząc sobie również na dywanach pokrytych sierścią. To odkurzacz dwa w jednym, nie zabrakło w nim trybu ręcznego. Druga sprawa, że zestaw nie zawiera końcówek typu szczelinówka czy mini elektroszczotka. Nie zapominaj jednak o ekstremalnie niskiej cenie jak na model na akumulator. Silnik znalazł się na dole. Poprawia to wydajność, choć ogranicza wjeżdżanie pod meble na niższych nóżkach. Poza tym to mocny, dobrze wykonany sprzęt. Jeżeli pasuje Ci konstrukcja Boscha i pragniesz jak najmniej wydać na wydajny odkurzacz pionowy bezprzewodowy, wybierz ten model. Nadaje się nawet do nieco większych mieszkań, równie sprawnie sprzątając wykładziny. Ranking za tobą, więc czas na podsumowanie. Dreame T dwadzieścia wygrał przez to, że oferuje najlepszy stosunek siły ssącej do czasu pracy. To kluczowa cecha. Równie dobrze na pierwszym miejscu mogłem jednak umieścić Xiaomi. Nieznacznie ulega liderowi pod względem osiągów, ale ma za to podświetlenie L E D i szczotkę do czesania zwierząt. Trzeci Tefal też zapewni Ci diody L E D na głowicy, a do tego zginaną rurę. Jeśli często odkurzasz pod meblami, ten dodatek bardzo Ci się przyda. A może zależy Ci na obecności mopowania? Wtedy wybierz z mojego rankingu Dreame Mova K dziesięć. Owszem, myje dużo lepiej niż odkurza, ale jak nie masz dywanów, a za to potrzebę regularnego mopowania posadzki, to sprzęt dla Ciebie. Ekipę od Dreame uzupełnia V jedenaście w wersji S E. Tani, a wszechstronny i dobrze wyposażony sprzęt. Dla osób, które chcą jak najbardziej oszczędzić, polecam z kolei Boscha, który zamyka zestawienie. Prosty, ale mocny model. Jeżeli masz własną opinię lub pytanie, zostaw komentarz. Pod filmikiem natkniesz się przy okazji na linki zakupowe do wszystkich urządzeń. Prowadzą do zaufanych sklepów. Wpadnij też na portal prorankingi kropka p l. Regularnie aktualizuję moje tekstowe rankingi. Na koniec dziękuję Ci za poświęcony czas i do następnego.